Firma Osewa Polska stara się zawsze wyróżnić na rynku. Jakie nowości prócz kukurydzianych są przygotowane na nowy sezon?
Specyfiką naszej firmy jest to, że jesteśmy niedużą firmą i żeby utrzymać się na rynku, musimy mieć coś, czego nie ma nikt inny w Polsce. Jako pierwsi zaczynaliśmy z takimi bardzo wczesnymi odmianami kukurydzy O V powiedzmy sto czterdzieści, sto trzydzieści, sto czterdzieści, one potrzebowały około dziewięćdziesięciu pięciu dni do uzyskania dojrzałości, do zbioru. Później próbowaliśmy ze soją, ale soja była za wcześnie i w tym czasie nie było zainteresowania rynku. W tej chwili znowu wracamy do soi, z tym, że przygotowaliśmy dwie mieszanki poplonowe z soją. Na razie w tym roku to był debiut, na razie zbyt dużo tego się nie sprzedało, ale my nie, mamy nadzieję, że rolnicy się po tym sezonie przekonają, że, że to jest dobry, że to jest dobry poplon po, po, powiedzmy po jęczmieniu ozimym czy rzepaku.
I na pewno dobry interes również, mamy nadzieję.
No, że na, najważniejsze to, żeby uzupełnili swoją bazę paszową.
No, w, w efekcie, prawda, bo trzeba wykonać wiele różnych czynności i zainwestować w różne aspekty i etapy uprawy kukurydzy po to, żeby osiągnąć znakomite plony.
Tak.
Firma była wcześniej ukierunkowana na kukurydzę kiszonkową. Czy są jakieś zmiany w tej ofercie?
Tak, to była taka, powiedzmy, na początku monokultura, jak żeśmy zaczynali na, na polskim rynku. I to była monokultura kiszonkowa. W tej chwili zaczynamy coraz intensywniej myśleć o odmianach na ziarno. Mamy w ofercie już od tego roku, czy w tym roku już żeśmy sprzedawali, sprzedawali dwie takie odmiany. Pierwsza to była Bringa V O dwieście czterdzieści, bardzo dobre ziarno w typie, w typie Flint. Plonuje z tych informacji, które dochodzą z rynku, odmiana ta bardzo dobrze, bardzo dobrze plonuje i ten rok, który był tak dosyć przekropny, jej pomógł. Drugą odmianą to jest Celong, to ma V O dwieście pięćdziesiąt, jest to mieszaniec pojedynczy, ziarno w typie końskiego zębu. I najważniejsze zalety to, to, to jest to, że nie, nie ma jakichś specjalnych wymagań glebowych, ani co do jakości, co do ilości, ilości opadów. Do, doskonale sobie radzi w przypadkach krótkookresowego niedoboru wilgoci.
A jeśli wziąć pod uwagę to, co już usłyszeliśmy tutaj wśród różnych wypowiedzi, że jednak w Polsce nie ma aż tak wielu bardzo dobrych gleb, więc jeśli nie ma takich dużych wymagań co do gleby, to na pewno jest to bardzo ważna odmiana.
To jest tak właśnie, będzie bardzo ważna odmiana, szczególnie tutaj na środkową, na środkową Polskę. Liczymy na to, że, że rolnicy będą coraz bardziej zadowoleni, bo w, w, w zeszłym roku, w dwa tysiące dziewiętnastym zaczęliśmy ją sprzedawać i okazało się, że w tym roku nam nie wystarczyło nasion, żeby zaspokoić wszystkie zamówienia.
O, no to, to znakomicie. To mm. lubimy małe firmy, są zawsze bardzo ambitne. Natomiast chciałabym jeszcze zapytać o to, o ofertę Osewy. Oferta Osewy jest wyłącznościowa. To znaczy, że odmiany z oferty można nabyć tylko w Osewie lub w autoryzowanych, u autoryzowanych dystrybutorów. Czyją genetykę oferuje firma?
Osewa Polska zaczynała jako firma córka firmy Osewy, Osewa Bzenec z Republiki Czeskiej. Od pewnego czasu zostaliśmy się firmą niezależną i korzystamy niezależnie z różnych źródeł dostępnej, dostępnej genetyki na, na rynku. Odmiany, które oferujemy, to są odmiany wyłącznościowe. Nikt w Polsce tego państwu nie jest w stanie, nie jest w stanie zaproponować i współpracujemy ostatnio dosyć intensywnie z hodowlą roślin Smolice. Mamy dwie odmiany, Opcja i O P Maura. O P Maura jako ciekawostkę to my jako Osewa Polska żeśmy zarejestrowali w, w ramach Unii Europejskiej poza Polską. W tej chwili mamy trzy następne odmiany w badaniach rejestrowych w Czechach i na Słowacji. Korzystamy również, czy współpracujemy również z hodowlą Z A Invent, to jest hodowla słowacka, tam właśnie z tej hodowli pochodzą te wczesne odmiany, jak mówiłem tutaj Silicja. Współpracujemy również z, z firmą R W A Austria, dla nich hoduje odmiany hodowla roślin Gleisdorf. Również korzystamy, korzystamy z francuskiej hodowli na zasadzie wyłącznościowej, że kupujemy odmianę i produkujemy ją tylko na nasz użytek.
Państwu przypomnę, że z nami jest pan Wacław Erdman, przedstawiciel firmy Osewa właśnie.
Osewa Polska.